Witam wszystkie wagi i zapraszam serdecznie na prognozę miesiąca grudnia. Bardzo chaotyczny miesiąc przed nami, a to za sprawą Merkurego, planety komunikacji, biznesu, interesu, który będzie od trzynastego grudnia, czyli przed świętami, wyruszał w bieg wsteczny w znaku Koziorożca. Następnie przechodzi dwudziestego drugiego do znaku Strzelca i dopiero zatrzymuje się drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dlatego, ponieważ Merkury jest związany z komunikacją, z handlem, ale także z podpisami wszelkiego rodzaju, bardzo dobry czas na zorganizowanie się do świąt, zakup prezentów wszelkiego rodzaju proponowałabym do dwunastego czy nawet jedenastego grudnia, bo nie jest to z Merkurem w biegu wstecznym, nie jest tylko dobry czas na wielkie zakupy, na podpisy wszelkiego rodzaju. Czas nie jest dobry, ale myślę, że w grudniu nikt nie zaczyna nowej pracy i niestety, jeżeli przejdzie dwudziestego drugiego akurat przed świętami do znaku Strzelca, gdzie nie czuje się dobrze, może być chaos, może być tak, <clears throat> może być chaos, może być tak, że jeżeli ktoś zamawia prezenty online, przyjdą te prezenty później albo wylądują w ogóle gdzie indziej, albo nie dotrą do, do nas. Także jeżeli chodzi z podróżami, z biletami, zamówieniami, z wyjazdami wszelkiego rodzaju, wszystko bym załatwiła nawet do jedenastego czy dziesiątego grudnia. Proponowałabym także prezenty do tego czasu kupić, bo może być tak, że później albo coś się nie będzie podobać, albo nie będzie pasować, albo będzie nieodpowiednie, albo właśnie się e, spóźni, albo nie będzie to, co dana osoba chciała. Co się dzieje od początku miesiąca? Merkury pierwszego przechodzi do znaku Koziorożca i tutaj pozostanie do dwudziestego drugiego i ponieważ ustawia się w kwadracie, fokus jest na dom. Fokus jest na zabezpieczenia. Widzę, że będą, będzie dużo rozmów, czy to z domownikami, czy to z dziećmi, czy to z rodzicami. Chodzi o sprawy domowe, o sprawy rodzinne, o zabezpieczenia, ale także, ponieważ Merkury jest w kwadracie, może będzie dużo obowiązków związanych z domem, związanych z rodzicami, związanych z rodziną, czy z dziećmi, ale będzie także dużo pracy, czyli do dwudziestego drugiego z Merkurem fokus jest na dom, fokus jest na zabezpieczenia i zharmonizowanie to z pracą, czy też z Twoją e, profesją. Trzeciego należy uważać. Wenus jest jeszcze w Twoim znaku do trzeciego do trzeciego grudnia, czyli pierwszy i drugi, ale trzeciego Wenus jest w kwadracie do Plutona. Uwaga, bardzo trudny dzień. Nie ryzykowałabym podczas tego dnia. Dzień nie jest dobry na rozmowy wszelkiego rodzaju, bo Pluton tutaj niestety manipuluje i pokazuje, w jakich relacjach, w jakich układach możesz być, gdzie nie wszystko konkretnie pasuje. Mogą być jakieś tematy związane z pieniędzmi, z jakimiś spadkami, czy też z pieniędzmi związanym z domem, z rodziną, czy też z dziadkami, czy też może niektóre wagi. Jeżeli kupujecie domy, czy też sprzedajecie domy, mieszkania, proszę to ze względu na tego Merkurego e, zorganizować do jedenastego, ale ten trzeci na, na przykład nie byłby dobry, dlatego że no, jest taki trudny dzień, na pewno nie jest dobry dzień na ryzyka finansowe podczas tego dnia, czyli trzeciego grudzień. Czwartego Wenus opuszcza Twój znak niestety i przechodzi do znaku Skorpiona i w znaku Skorpiona pozostanie do dwudziestego dziewiątego i ustawia się przed Tobą. I od tego dnia widzę poprawę sytuacji finansowej, widzę, że wagi będą więcej zarabiać. Pieniądze w znaku Skorpiona, chodzi o pieniądze. Wenus w znaku Skorpiona będzie podnosić Twoją wartość, że wszystkie wagi będą się czuć pewne siebie, zdecydowane, będą walczyć o siebie, będą zarabiać, więc Wy przynosicie pieniądze do domu, Wy zarabiacie pieniądze w znaku Skorpiona, pieniądze przychodzą z Twoich pasji, z Twoich talentów, z tego, co lubisz, ale także, że pokazujesz się pewna siebie, profesjonalna, zdecydowana i wiesz, czego chcesz. Dziesiątego jednak uważamy, Wenus ustawia się w opozycji do Jowisza. Tutaj może być tak, że ktoś Cię namówi, nie wiem, na wzięcie jakiegoś kredytu. Zastanowiłabym się, jeżeli chcesz, do dziesiątego może być ten czas, ale to musisz wiedzieć, na co przeznaczysz ten kredyt i nie bierzemy jakiejś kredyty na to, aby dwadzieścia lat spłacać. Jeżeli te pieniądze inwestujesz w coś, gdzie te pieniądze rosną, to ok. A tak nie brałabym jakiegoś kredytu tylko po to, żeby później sobie całe życie uwiązać, uwiązać się do czegoś, czy też właśnie spłacać, a jak wiesz, niestety te czynsze będą rosły. Czyli przemyśleć to, jeżeli chodzi o kredyty wszelkiego rodzaju, bo pieniądze widzę, że tak czy siak idą jeszcze do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale też, że Ty możesz te pieniądze y, zarobić, to przemyślałabym sobie, w co inwestuję, gdzie te pieniądze będą rosnąć i pomnażać się. trzynastego Merkury zatrzymuje się, planeta szczęścia, planeta ekspansji w znaku Koziorożca i steruje do znaku, do znaku Strzelca, ale trzynastego także mamy nów w znaku Strzelca.
Ten nów w znaku Strzelca ma pozytywne aspekty. Tutaj znajduje się do dwudziestego drugiego Słońce. Do końca miesiąca znajduje się Mars. Wagi mają do końca miesiąca dużo siły, dużo mocy, dużo energii, dużo ekspresji, dynamizmu, ponieważ Mars stoi w pozytywnym aspekcie, ale także Słońce do dwudziestego drugiego. Czas byłby przesuper na komunikację, na kontakty, na zarabianie przez przekaz wiadomości, przekaz e, informacji. Bardzo dobry jest na pracę online, bardzo dobry jest na handel online, bardzo dobry na pracę z dziećmi, na e, nauczanie, przekaz wiedzy, przekaz informacji, na organizowanie kursów online, na przykład na Zoomie, czy na, na Skype'ie, czy na jakichś innych, jakie w waszych państwach macie tam e, programy, czy też warsztaty, kursy, przekaz wiedzy, przekaz informacji na zarabianiu handlem, handel w internecie, na pracę z grupą, współpracę i kooperację, na współpracę z zagranicą wszelkiego rodzaju, ale także pokazanie się na przykład przez wszelkie komunikatory, czy to nazwę to Instagram, czy to YouTube, czy to czy Facebook, czy co, coś innego, co, co tam macie w swoich państwach. I wszystko, co jest związane z online'ami. Bardzo dobry czas byłby na zakładanie przedszkoli czy szkół do dziesiątego, czy szkół online, załóżmy wszelkiego rodzaju, jeżeli masz takie pomysły, czyli wszystko, co jest związane z komunikacją, z przekazem wiedzy, z przekazem informacji, z pisaniem książki. To będziesz tutaj pisał jak burza do końca miesiąca, ponieważ tej energii Ci nie brakuje. Jeżeli chcesz kupić auto, jeżeli chcesz kupić coś z, y, związane z komunikacją, telefon, kamerki, y, mikrofony y, do domu, jakieś sprzęty elektrotechniczne. Merkury musi być w biegu prostym, czyli do dziesiątego grudnia. Następnie bym to y, zostawiła, dlatego że Merkury jest niestety w znaku Strzelca. Po dwudziestym drugim to już w ogóle jest w niekorzystnym aspekcie, że nie zrobimy żadnego biznesu, ale energia Ci dopisuje przez cały miesiąc wyjątkowo. To się zdarza raz na dwa lata, czyli tutaj wagom energii nie zabraknie, wręcz przeciwnie, jesteście jak rakieta. Ta, ten Mars napędza Was przez cały miesiąc do działania, do inicjatywy. Podróże, uwaga, tak? Czyli jeżeli chodzi o podróże, nie poleciłabym właśnie dookoła dookoła świąt czy Sylwestra, ale właśnie do dziesiątego kto musi wyjeżdżać, na przykład pracuje do dwudziestego drugiego i wraca do domu, załóżmy na święta, trzeba wcześniej wyjść, trzeba wcześniej się zorganizować, trzeba wcześniej kupić bilet, nie na dworcu, czy nie na, na lotnisku, nie gdzieś w automacie, bo może na przykład zabraknąć, czy automat może być zamknięty, czy jakkolwiek. Mogą być jakieś inne, nazwę to hece właśnie z tym Merkurem w biegu w Strzelcu, który jest w upadku i nie działa korzystnie. Nów Księżyca w znaku Strzelca trzynastego mówi o nowej formie komunikacji, o nowych pomysłach i ideach zarabiania pieniędzy, o nowych współpracach i kooperacjach, które będą korzystne, związane z handlem, z informacjami, z naukami, z przekazem wiedzy, z przekazem informacji i jest korzystny dla Ciebie, ale także poprawy sytuacji finansowych. osiemnastego Merkury ze znaku Koziorożca stoi w pozytywnym aspekcie do Jowisza. Widzę, że przyjdą dla wag jakieś bardzo dobre y, informacje, także związane y, z domem, ale także może jakaś dobra informacja, y, przypływ jakichś pieniędzy skądś. I dwudziestego pierwszego znowu nie ryzykujemy, Wenus w opozycji do Urana, żadnego ryzyka związanego z finansami czy z relacjami i z partnerstwami. dwudziestego drugiego Słońce przechodzi do znaku Koziorożca, czyli do dwudziestego drugiego macie piękną pozycję Słońca. Właśnie wtedy trzeba działać, trzeba inicjować, podpisywać, kupować do dwunastego czy też nawet do jedenastego. Słońce przechodzi dwudziestego drugiego w tym roku do znaku Koziorożca, gdzie pozostaje cztery tygodnie i Słońce w znaku Koziorożca naświetla temat domu, temat rodziny. Tutaj może chodzić o zajęcie się domem, zajęcie się rodziną, zajęcie się rodzicami, czy też dziećmi, czy dziadkami. Może coś urządzasz w domu, może coś zmieniasz w domu, może trzeba pomóc rodzicom, czy, czy dziadkom, czy też fokus na zabezpieczania w domu i przemyślania także w tym kwadracie tematu swojej profesji, swojej drogi powołania, czy czuję się dobrze w danym miejscu, czy czuję się bezpiecznie. Może chodzić także o Twój kraj, czy też kraj, w któ-, w którym jesteś i Merkury przechodzi do znaku Strzelca. Ponieważ jest w biegu wstecznym i przejdzie do znaku Strzelca, on stoi w pozytywnym e, aspekcie, ale w znaku Strzelca ma właśnie nie, niestety nie, niedobre właściwości, ale jest w pozytywnym aspekcie do, do Ciebie. Razem z tym Merkurem w znaku Strzelca, ale w biegu wstecznym, na pewno dobry byłby czas, na przykład na spotkania jakieś adwentowe z przyjaciółmi, z jakąś tam byłą klasą, z naszą klasą, z ludźmi, którymi wcześniej wstałeś, jakieś zaproszenia, Przygotowania, może nie rozpoczynania, nie wyjścia na social media, ale może jakieś tam przygotowania, pisania, nauczenia, przemyślenia, inny sposób myślenia, może jakieś y, krótkie podróże i spotkania z ludźmi, których wcześniej nie, nie widziałeś, na przykład z którymi się uczyłeś, czy też studiowałeś, czy byłeś w szkole średniej, czy, czy jeszcze dalej spotkania widzę wszelkiego rodzaju, ale także może być tak, że spotkacie jakąś osobę, bo Merkury był w biegu wstecznym, z którymi się wcześniej uczyliście, czy pracowaliście i z tą osobą będzie można tutaj w przyszłości coś zacząć i zaczynałabym od drugiego, czy nawet od trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. dwudziestego czwartego, czyli podczas Wigilii, Słońce stoi w pozytywnym aspekcie do Saturna w znaku Ryb i Księżyc od dziewiątej trzydzieści jest w znaku Bliźniąt, stworzy trygon, czyli widzę, że Wy będziecie się czuli dobrze na, podczas Wigilii, bo akurat jest trygon tego Księżyca, ale Księżyc w znaku Bliźniąt stoi w kwadracie do Saturna, Mars w kwadracie do Neptuna i Wenus w opozycji do Urana, taka rozciągnięta już trzy przecinek osiem, ale jednak mogą przyjść ni-, niestety odgórnie trudne sytuacje, czy też na przykład coś się zmieni w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, czy też jakieś ograniczające, ale widzę, że tutaj czas na komunikację, du-, dużo kontaktów, dużo wymiany, dużo rozmów. Tobie ta aura tych świąt na, na luzie będzie odpowiadać. dwudziestego siódmego zaś bardzo ważne wydarzenie, pełnia w znaku Raka. W znaku Raka przede wszystkim chodzi o poczucie bezpieczeństwa, temat domu, temat y, zabezpieczeń. Podczas tego dnia mamy trudne aspekty, Merkury w kwadracie do Neptuna, Mars na, y, Mars na Merkurym w biegu wstecznym w Strzelcu, Mars w kwadracie do Neptuna i Wenus na końcu znaku Skorpiona będzie przeskakiwała do Strzelca i ustawiała się dla Ciebie pozytywnie, ale sama ta pełnia dotyczy, jest w kwadracie dla Ciebie i dotyczy wagi z ostatnich, z ostatnich dekad, czyli właśnie te, które mają jeszcze kwadrat Plutona i chodzi o temat profesji. Chodzi o temat profesji, chodzi o temat drogi powołania, jak czujesz się w pracy, czy spełniasz się w pracy, czy jesteś wśród ludzi, gdzie naprawdę możesz się rozwijać, gdzie zarabiasz, czy zarabiasz odpowiednie pieniądze, czy czujesz się w pracy zabezpieczony, czy czujesz się w pracy, nazwę to jak w domu, czy twoja profesja jest bezpieczna, czy jest przyszłościowa, czy praca, którą wykonujesz, jest w harmonii z twoim domem, na przykład czy zarabiasz odpowiednio pieniądze, czy na przykład chodzi to o organizację, o dzieci, o partnera, O dom, czy wystarcza Ci na wszystko, czy jesteś zabezpieczony, czy w znaku Raka, czy są zabezpieczone te podstawy, tak? Czyli załóżmy mieszkanie, płacę mieszkanie, pracę, światło, gaz, internet, jedzenie i czy starcza mi jeszcze na, na wszystko, czy czujesz się bezpiecznie w danej pracy, w danej profesji, w danym domu, w danym kraju, czy może te ostatnie dekady wag mają coś zmieniać. Na przykład, jeżeli nie są na drodze powołania lub też na przykład, gdy wykonują pracę tylko tak, a ich nie interesuje, czy też są w pracy, którą lubią, którą kochają, która jest ich pasją, ale nie są odpowiednio opłacane, to te wagi przy tej pełni, ponieważ to jest pełnia, uświadamia nam coś, czy też pokazuje coś, gdzie coś nie dostrzegliśmy, czy też nie chcieliśmy dostrzec, gdzie właśnie poczujemy, mm, tu nie czujemy się dobrze, to miejsce nie daje mi poczucia bezpieczeństwa i od drugiego można wtedy będzie, gdy Merkury wyruszy w bieg prostym ze Strzelca, czyli będzie stał w pozytywnych aspektach, a może właśnie te rozmowy z Merkurem w biegu wstecznym przyniosą Wam jakieś propozycje, jakieś możliwości współpracy, kooperacji, a może do uczenia się czegoś nowego, czyli ta pełnia pokaże, gdzie y, ostatnie dekady wag nie czują się bezpiecznie i należy coś zmienić. dwudziestego dziewiątego Wenus przechodzi do znaku Strzelca i ustawia się pozytywnie, znowu na kontakty, znowu na wyjazdy, znowu może razem z tą Wenus będzie myśle, będziecie myśleć o nauce, o przekazie wiedzy, o przekazie informacji, może zrobienie jakichś warsztatów, może studiowanie, może wycieczki jakieś na krótką odległość, a może będzie to jakaś e, inspiracja ze strony rodzeństwa, tak? Czyli bardzo dobrze tutaj z rodzeństwem. Te, ten, ten miesiąc grudzień jest właśnie do, na dogadanie się z rodzeństwem, zrozumienie tego, e, tego rodzeństwa, czy też odnalezienie, nazwę to, wspólnego e, mianownika, <clears throat> lub też z ludźmi, których wcześniej znaliście, wcześniej współpracowaliście, wcześniej kooperowaliście, nawet z ludźmi jakimiś z zagranicy, z zagranicy, że te osoby Was także zainspirują i bardzo dobry czas także na poznanie kogoś nowego, kogoś, kogoś ciekawego, kogoś innego, z kim można będzie kreować także i tworzyć przyszłość na długie, długie lata. trzydziestego pierwszego bardzo ważne wydarzenie, Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, wyrusza w bieg prosty trzydziestego pierwszego, czyli podczas Sylwestra. I Jowisz, który mógł w jakimś sensie zmieniać Twoje finanse, od natychmiast od trzydziestego pierwszego poprawia i zabezpiecza swoje sfery finansowe, ale także, że przyjdą tu jakieś e, współprace i kooperacje związane z zagranicą, z inną ziemią. Od razu te pieniądze, sytuacja finansowa się poprawia.
Może być tak, że pieniądze także pojawią się od partnerów, od y, ludzi, z którymi współpracujesz i kooperujesz. Może być to inna metoda inwestycji, inna metoda otrzymywania pieniędzy, która w byku, jak to w byku, są naprawdę poprawy sytuacji finansowych aż do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wykorzystaj to i przemyśl to, uwzględniając tego Merkurego. Tak? Czyli jeszcze raz podpisy naprawdę poczynałabym od trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Podczas tego dnia, podczas Sylwestra, Księżyc stoi w znaku Panny. W znaku Panny jest tak sobie, bo chodzi o minimalizm, dużo krytyki, dużo gadania, patrzymy na real, czyli Sylwester nie będzie szaleństwem i zapomnieniem. <laughs> Wręcz przeciwnie, właśnie jest jak jest. I podczas tego dnia też są znowu trudne aspekty. Wenus w kwadracie do Saturna, Mars w kwadracie do Neptuna, Merkury w kwadracie do Neptuna i Księżyc będzie w kwadracie do Wenus, ale Jowisz w pozytywnym aspekcie do Saturna. Podejrzewam, że właśnie dużo e, informacji odgórnych, dużo ograniczeń, co właśnie się będzie zmieniać od następnego roku, co możemy, co nie możemy, dużo krytyki, dużo e, ograniczeń, także nie przyjmowałabym wszystkich informacji, nie dałabym tutaj się jakoś dołować tymi informacjami, które nadciągało, nadciągają, ale właśnie spędziła Sylwestra, czy też koniec roku, czy też przywitałabym ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w kręgu ludzi, którym ufam, z którymi czuję się dobrze, z którymi jestem bezpiecznie i z którymi mogę właśnie fajnie komunikować, czy też wymieniać informacje i czuć się dobrze. Kochane wagi, ja Wam życzę wspaniałego grudnia, wszystkiego dobrego. Spotykamy się jeszcze w tym roku. Zapraszam do konsultacji, zapraszam do robienia horoskopów rocznych, czyli solarnych na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Informacje do mnie, numery telefonów i strona internetowa w w w kropka astroveritas kropka com znajduje się pod nagraniem. Wszystkiego dobrego pierwszego grudnia i pięknego adwentowego czasu, nastrojowego grudnia. Pozdrawiam serdecznie.